Witajcie moi fani, siemano. Mamy, nie wiem, jeszcze, jeszcze nie ma piątej rano. Na pewno. I tak, wczoraj wieczorkiem dodałem post, co się dzieje, jak nie opuszcza. No i oczywiście wiele osób mnie nie zawiodło, bo znalazło przyczynę od ręki dosłownie. A przyczyna jest taka, że jest mało oleju i wiedziałem o tym, bo i tak miałem go wymieniać, ale nie wiedziałem, że właśnie to ma wpływ na to, żeby nie opuszczał. No, ciekawych rzeczy się można o kombajnie dowiedzieć czasami. I tak, yy, po co ja zdejmuję? Rosa jest jeszcze. Przyjechałem rano, bo wiadomo, no upały są. Upały, upały, upały. Zobaczcie, wczoraj sobie już ustawiłem klawisze. Już wszystko działa. Proszę bardzo, ustawione, wymienione klawisze, to jest po regeneracji. Tak, po regeneracji. Tutaj koleżka mi mówił, że nie włożę smarownicz, no nie nasmaruję łożyska, jak będzie wytrząsacz. No zobaczymy. Myślę, że powinno być dobrze, no. A jak nie, to będziemy przekręcać łożysko, no. Trudno się mówi. I tak, tutaj wjeżdżają tylko sita i już tył mamy zrobiony. Sieczkarni jeszcze nie uruchomiłem. I tak, yy, spuszczam stary olej. Jaki to klucz? Jaki to kulczyk jest tutaj? Nie wierzę. Wziąłem dwadzieścia siedem, a tu się kurde okazuje, że to jest co? dwadzieścia cztery? Ale jajca. Ale jajca. Kurczę, trawa mi na podwórku urosła, nie ma kiedy wykosić. No, zobaczcie, klawisze normalnie jak nowe. Nic nie zapchane, nic nie ten. Dobra. Tu musimy... Tu musimy ten otworzyć. Teraz poluzuję. Poluzuję tylko ten śrubę. Niewygodne to. Japier, papier. No, muszę chyba to najpierw ogarnąć. Niewygodnie tutaj.
Kurde. Jedna osoba by mi się przydała. Aj, nie mam. Sam jestem. Dobra, poszło. Poszło. Ważne, że się zruszyło. Ale kurde, to niewygodne. Okej. Dajmy rękawiczki, bo jak się zaleje, to po rękawiczkach ręce się umyje. To delikataśnie. O, czyste to to nie jest. Dobra. Zobaczymy, ile zejdzie. Najgorsze jest to, że to trzeba tak trzymać. Kurde, jak to tyle wytrzyma. O. Od razu lepiej. Powiecie, że na, na ciepłym się olej zmienia. Tak, macie rację. Tylko ja go nie chcę odpalać, bo jest mało oleju. I nie chcę sobie szkody narobić. Bo gdzieś tam zapowietrzony układ może to pompa dostać w pupę, że tak powiem. A tak on się trochę może wolniej będzie, no, będzie schodził, ale przynajmniej nie będę go odpalał. Nie, nie, nie chcę odpalać. No, olej silnikowy jasne, że będzie na odpalonym silniku. Oj, co ja gadam. Na rozgrzanym silniku już zgaszony będzie, ale tutaj zdecydowałem się bez odpalania. Właśnie z tego powodu, kurczę. Dobrze, że sobie nogą podparłem. No i dobra, mamy tutaj osiem litrów oleju. Jak to miało chodzić? Jak tutaj jest docelowo dwadzieścia pięć wskazane. No może jeszcze coś tam w siłownikach jest. No to jasne, że tak. Ale ciutkę przymało. Dobra, odkręcamy to. Żaba sobie poradzi. Ładnie idzie. Okej.
Teraz tak. Ktoś tu na silikon zrobił. No więc... Jest jakaś uszczelka, czy tylko silikon dany? Jakiś tam duży o-ring jest. Śmieszny. O. Aha. <laughs> Stan filtra. Już wam mówię. Do wymiany. Do wymiany. Totalnie. Zobaczcie, co to było. Normalnie trup. <laughs> Trup. Trup nieżywy. Ach. Idę to wytrzeć. Ciekawe, czy dostanę gdzieś tutaj taki filtr. Raczej nie. Jeśli tak, to będzie fajnie. Jeśli nie, to trudno. Doszły jeszcze dwa przewody, bo jak widać są takie już niezbyt. No może w środku. No, w sumie nie trzeba byłoby ich wymieniać, ale jakoś tak mnie niepokoiły z zewnątrz. Nie zaszkodzi je wymienić, bo to już taki niewielki koszt, a, a zawsze spokojna głowa. Dokładnie. I ten. Mamy godzinę już Piątą pięćdziesiąt jeden. Yy. No jeszcze do otwarcia sklepów trochę czasu, może coś podłubię. Yy. Zobaczymy co. Na pewno trzeba zajrzeć do, do tego, bo to nie działa. Nie działa tutaj ten elektromagnes cały. Ale to pewnie przez zanieczyszczenie. Tutaj szczotka może być do wymiany, czy to co tu jest? Pewnie szczotka taka. Więc yy, za to się już wezmę. No i dobra, zobaczcie na to. Serio. To jest po prostu rozbój w biały dzień. Cztery stówy za filtr. Jakie cztery? Cztery i pół stówy prawie. Plus przesyłka. Może coś na miejscu będzie taniej. W sumie jak on kosztuje czterysta złotych, to w sumie nie jest taki zły. Zobaczcie, prawie że nowy, to co ja tutaj wydziwiam. Wymyślam jakieś kurde. O, przecież to jest nówka filtr tam. Nie wiem, o co chodzi. Się czepiłem, kurde, dobry filtr chcę wymieniać. Nie no, ale tak na poważnie to boli w kieszeni, boli, boli, ale... Ale mus to mus. Może ja już nigdzie nie będę zaglądał, bo gdzie nie zajrzę, to jest coś nie tak. Z początku myślałem, że ten elektromagnes, włącznik sieczkarni na elektromagnes jest po prostu urwany i dlatego to nie działa. Oto tu się załącza sieczkarnię, ale zobaczyłem, że jest coś takiego zepsute. Myślałem, że tu jest jedna szczotka, ale są tutaj dwie szczotki. Ta jest od masy, ta jest od plusa. Zobaczcie, co się stało z tą od plusa. Została stopiona i wyłamana. Wyłamała się. O! Przegrzała się, stopiła i się wyłamała. Wydaje mi się, że jeszcze o to należałoby trochę zeszlifować, bo być może tutaj to zahaczyło i też to się tak właśnie stało. Teraz najgorsze jest to, że tutaj w pobliżu za bardzo nie ma części do forsza, tak docelowo. Wszystko jest na zamówienie i zamówienie to opóźnienie. Niestety. I no nie wiem, e, Zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj jeszcze wyrwać to wszystko. Te filtry i to i to coś, jak to się nazywa, nie wiem, kurde, mam katalog, to sobie zobaczę. Ale już mnie to zaczyna denerwować, bo o tą porę już chciałem, żeby to było na zicher zrobione i zająć się taką delikatną kosmetyką, a ja widzę, że tu jeszcze grzęznę w sprawach technicznych. I trochę mnie to niepokoi. O, ale mam brudną kamerę. No teraz czystsza kamera. Trochę mnie to niepokoi, bo nie chcę nie zdążyć, ale teraz tak. Tu widzę jakiś napinacz. Kółko napinające jest tutaj wyrobione. Kolejna rzecz, która jest wadą, że też tego wcześniej nie zauważyłem. Zaczynam się powoli denerwować, bo człowiek, który mi go sprzedał, mówił, że wszystko było ok, kosił do końca, ale jak zajrzałem, wszędzie gdzie zajrzałem, to dobrze, że z jednej strony ja go kupiłem, bo przynajmniej jeszcze on będzie działał, ten kombajn, bo myślę, że jeszcze roku tamtego pana już by się nadawał, nawet na części by się nie nadawał, może jakieś tam niektóre by z niego wyciągnął, głównie silnik. Ale to nie o to chodzi, żeby komuś tutaj ubliżyć, ale chodzi mi o to, że no nie, nie tak, nie tak było rozmawiane. Tu miało być wszystko ok, a nie jest wszystko ok. A w zasadzie miała być kosmetyka tylko ok. Klawisze, no to zauważyliśmy pierwsze co to klawisze. I sito było uszkodzone. I w zasadzie to miało być tylko zrobione. I basta, nie? Okazało się, że klawisze to nie tylko ten był, ale również i ten do regeneracji. Mało tego, w tych dwóch była kratka, zresztą sami wiecie. Zapchane to było, zabite i no powiem szczerze, że tak być nie powinno. Tu jest coś, coś nie halo. Yy, mało tego, jest jeszcze jedna rzecz. Dostałem, dostałem ten odrzutnik słomy zupełnie od innego kombajnu. No miało to być kwestia przespawania tulejek, no to tak łatwo, szybko powiedzieć. Jeszcze się do tego nie zabraliśmy, bo nawet nie ma kiedy. Wszystko idzie, kurczę, jak to zwykle u mnie bywa, jak krew z nosa.
No i nie wiem. Nie wiem, co mam myśleć, ale jestem delikatnie już rozczarowany, bo no maszyna, podoba mi się, ta maszyna mi się podoba. Ogólnie ten model kombajnu jest spoko, fajne tu są rozwiązania, ale on jest trochę wycugany, nawet trochę bardzo wycugany. Dopiero to za, za, zaczynam tutaj dostrzegać, jak już przy nim zaczynam grzebać, no bo jak się ogląda, to nie wszędzie zajrzysz, nie na wszystko zwrócisz uwagę, ale, ale właśnie. Ale wydaje mi się, że jako tako takie sprawy jak młocarnia, to wszystko jest, jest w, w dobrym stanie. Może nie ma co tutaj na tego pana się mocno złościć, bo, bo może nie miał czasu, żeby się nim zająć, nie miał, nie wiem, pojęcia czy czegokolwiek. Nie twierdzę, że tutaj mnie zrobił w bambuko, bo może tak nie być, ale yy, uważam, że kombajn nie jest w stanie takim, jak było mówione. On jest po prostu bardziej zmęczony niż, niż ustawa przewidywała. Ale myślę, że jak, że jak się tutaj dobrze wszystko przepatrzy i to wszystko ponaprawia, to odwdzięczy się ta maszyna bezawaryjnością. No bo chyba, chyba tutaj wszystko, co, co, co mogłem wymienić, to wymieniłem. Żeby więcej wymienić, to kurde kombajn bym musiał wymienić. Cały. No jeszcze te gumy podsiewaczy. Oj, gu... Oj, co? No, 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 no. Jeszcze te gumy tutaj mam kupione. Tylko kwestia wymiany, a tutaj to jest akurat łatwy dostęp i nie powinno być z tym problemu. <laughs> A właśnie, łatwy dostęp i nie powinno być problemu, jak zwykle problemy się pojawiają. Ale dobra, myślę, że jesteśmy już na ostatniej prostej, bo oleje, filtry, to jeżeli bym miał to na miejscu, to już do dzisiaj byłoby to zrobione. Elektromagnes tak samo, jeśli bym miał części, to też. Yy, przetestowalibyśmy to wszystko i trzeba by było odrzutnik zrobić ten. I co tu jeszcze?
I chyba tyle. Dobra, kończymy odcinek, bo wyjdzie zbyt długi. Myślę, że dzisiaj jeszcze coś nagram, bo już tak trochę się uspokoiłem z tym wszystkim. Już nie, nie ma takiego napiętego grafiku. Już wszystko takie najtrudniejsze, tak myślę, że zostało zrobione. Jeszcze tutaj w hederze parę rzeczy. Ale to no już nie będę przedłużał. Zrobimy następny odcinek. Więc łapa w górę, sub na pocieszenie. <laughs> No trochę się naprawdę rozczarowałem się, bez kitu. Rozczarowałem się stanem kombajnu, który się trochę inaczej przedstawiał, no ale życie. Także trzymajcie się, do następnego i cześć.